No, trochę już późno. A ja nic nie mam. Ten głupi tłusty czwartek. Ech. Kto to jest? Halo? Proszę pana. Proszę pana. Czego? Czy zna pan miejsce, gdzie jest coś do jedzenia? A głodny jesteś? No, wyglądasz na królika. Dobra, przejdźmy może na ty. A przynajmniej ja jestem Bugli. <laughs> Bogdan? Dobra, wiesz co? To nie był dobry pomysł. Chcesz gdzieś iść? Wejdź tu do dziury. To jest taka dziura, której nie widać. Czekaj. Rzeczywiście jest dziura. To dawaj, pójdę tam z tobą, tylko właź. Czekaj. Gdzie my jesteśmy? No, w dżungli. Czekaj. To jest jakiś tani ogród. Mnie denerwuje trochę ta twoja lampa, ale cieszę się, że w ogóle ci coś pokazałem. Dobra, nie zostawię cię samego. Chyba to gdzie idziemy? Dobra, oprowadzę cię tu. No to możesz coś powiedzieć? Tu mamy jakiś kwiatek. Jest napis police. Czekaj, czy to policja była? A, i tyle? Z tym się wiąże długa historia. Mianowicie, kiedyś tu przyszedł jakiś idiota i wypuścił tu dinozaura i wpuścił tu ludzi. I ponoć jedna osoba nawet zginęła, ale nikt tego nie potwierdził, bo tylko jedna osoba to zeznała, a śladów tutaj nie było. A akurat my znaleźliśmy coś, ale to nic nie zmieni. Zresztą mnie to nawet nie obchodzi. Idźmy dalej. A da się tę roślinę zjeść? Nie. No, w naszej dżungli jest między innymi kijek. W ogródku. Dobra, zamknij się. No, kijek. Jak widać, są to jakieś ślady. Obstawiam, że to zrobił dinozaury, bo one lubią mordować ludzi i miksele. I nawet psy. Nieważne od rozmiaru. Straszne są te dinozaury. Czemu one nie wyginęły? Dobra, kontynuuj tą historię z tym dinozaurem. No co, no policja tutaj już nic nie zrobi. Nie mają dowodów ani podstawy, żeby tu w ogóle przyjść, po pierwsze. No a po drugie, tak naprawdę nie wiadomo kogo podejrzewać. Bo ten typ to zeznał, ale nie dość, że zeznał to anonimowo, to podał jakiegoś losowego gościa, który... Nie wiem, będę szczery, to ja nikogo nie znam, więc się nie powinien wypowiadać. A kim był ten gość? Jakiś jednooki typ, żółtawy taki.
No, choć ja bym na twoim miejscu nie przybył w tej dżungli, bo ta osoba, która w tej dżungli ponoć zginęła, miała też długie łapy. Długie łapy? No może nie łapy, ale były zdecydowanie długie. Czyli dinozaury nie lubią długorękich? Nie wiem. To co robimy, króliczku? Nie nazywaj mnie króliczkiem. Czekaj. Ty, królik, nie zgadniesz, co znalazłem. Nie jestem żadnym królikiem, ale no. Czekaj. Ty nie mogłeś powiedzieć, że po prostu znalazłeś psie gówno? Zaraz, psie? Kuchnia azjatycka. Tu masz skalniak. Bardzo ciekawy skalniak. A co z tym skalniakiem? A w ogóle o co chodzi z tym dinozaurem? Mówiłem ci, chłop wpuścił tu dinozaura. Dinozaur kogoś zabił ponoć. I tyle. No. A czy on tutaj jest nadal? Tego nie wiemy. Znajdź marchewkę jakąś czy coś na tym skalniaku. Ja tu nic nie widzę. A ty chcesz się najeść? W ogóle co ty jesz? Marchewki? Ja na razie nie chcę nic jeść, chłopie. Ja potrzebuję coś, żeby ugotować pączki. Jakieś pieczywo. Pieczywo do... Dobra, nieważne. No, różnorodność, rozumiesz? Dobra, to znam miejsce, gdzie coś może być. To jest tak naprawdę nasz przedostatni punkt. Już tutaj nic nie ma. Oprócz Yuki. I Yuki. Jest jeszcze ich kilka. Ty no, tak jak się zastanowiłem, my jesteśmy najlepszym duetem. Czyli kucharz i królik. W zasadzie to debil i królik. Kurna, wypowiedziałem to. Ej, przyznajesz się, że jesteś królikiem, widzisz? Taki jak ty to ja obrabiam w buraczkach. Zaraz ty będziesz buraczkiem. Jest punkt widokowy. No. To gdzie chcesz iść dalej? A to jedzenie? Dobra. Dobra, uważaj, nie wychylaj się. Czemu? Bo to jest potwór. Ty, a to nie jest tak zwany pies? Kuchnia Azja. Powiem tak, on z ciebie zrobi kuchnię, nieważne jaką, bo on cię zeżre. Myślisz, że co? On tak o tutaj sobie jest. Czyli to no łańcuch pokarmowy, rozumiesz? Gościu, tu naprawdę nic nie ma, to jest tylko zielsko. Gdzie ty mnie wysłałeś? No, ale to jest dżungla, no rozumiesz. To jest jakiś tani ogródek. No. Więc może wiesz, gdzie jest coś naprawdę?
A po co ci coś? I w ogóle możesz być konkretny? Pieczy... Dobra, żałuję, że się odezwałem. A dlaczego? No, mam zakład z Gobą, kto zrobi coś lepszego na tłusty czwartek w tym, jego talk show czy coś. No. Aha. A mianowicie? No, ten przegrany będzie musiał jeść potrawę zwycięzcy do końca życia. W talk show. W czym? Dobra, ty nawet nie wiesz, jak to się nazywa. No bo on ma swoich, ten, Goba gotuje, ja mam hugi gotuje i on ode mnie ten ściąga, no. Ja chcę zrobić kuchnię azjatycką, a on mi na to nie pozwala. Dobra, to też po prostu wygrać zakład, a zostaniesz za wygraną. Za wygraną? A sam nie wiem, chcę po prostu pokazać, że jest frajerem. Dobra, najlepsze rzeczy tutaj będą gdzieś pod ziemią. Po prostu kop. Ty, wykopałem coś. Ty niejadalne, ale może pójść za dobre pieniądze. I wtedy, nie wiem, nie miał być bez gotowców, ale porobię gobbę. Co to jest? Nie wiem. O kurna. To bomba, ty debilu! No dobra. Ty nie dasz rady uciec, ale jeżeli wskoczysz na mój grzbiet, to mogę nas przeteleportować, będzie dobrze. Ty kurde, to jestem ten Ghost Rider, co nie? Zamknij się i właź. Dobra, 3, 2, 1, lecimy. Żyjesz. Żyję, ale co to było? Nie, ty masz moce szatana? Szatana, jestem po prostu glowkisem, no. Czy tam glowkersem, jak to woli. Po prostu ja żyję w nocy. Mogę się teleportować, takie tam, ale w nocy. A poza tym ja śpię w dzień. Aha, ale ty masz takie fajnie świecące oczy. To się nazywa uczulenie na światło. Dlatego nie lubię tej twojej lampy, bo potem mi gała świeci. Chyba w dziczy nie chciałbyś, żeby ci oczy świeciły przed innymi. No. To widocznie żegnam. A dokończysz mi historię z dinozaurem, tam nie było nic do zakończenia. Elo mordy. Co tam u was? Dinozaur. Flamzer, masz pomysł, czym to zatkać? To musi być zatkane. Powiem tak, ja nie chcę siedzieć za nikogo i nie będę siedzieć. Rozumiesz? Poczekaj. Zaraz ci coś wytrzasnę. Mam. Teraz nikt tu nie wejdzie. Jeszcze tylko przydałoby się go przykleić. No, dobra robota. Dobra, już nigdy tutaj nie wracajmy. Idźmy do domu i siedźmy tam na zawsze.